Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o motocyklu, który jest w Polsce stosunkowo popularny, ale z niewiadomych przyczyn nie cieszy się taką estymą i poważaniem, jak mógłby. B M W F sześćset pięćdziesiąt, w tym wypadku wersja G S, to naprawdę fajny i sensowny sprzęt, ale o tym opowie nam właściciel. Tymczasem chciałbym powiedzieć, że program powstaje dzięki naszym partnerom, markom Castrol, N G K, EXIDE, T R W oraz four ride. Zapraszam. Razem ze mną jest Tomek, który na co dzień jest naszym fotografem, ale to taka dosyć ciekawa historia, mianowicie nikt z Was, czytelników, nie zgłosił się z takim motocyklem do, że chcę o nim opowiedzieć, przedstawić ten model. Więc miałem do wyboru dwa pojazdy. Jeden Bartka. Bartek już w pierwszym odcinku chyba zainaugurował serię motocyklem R tysiąc dwieście G S, a drugi właśnie Tomka. Więc mówię, Tomek, dawaj. Tomek powiedział, dobra. Także na co dzień nasz fotograf, tym razem jako gość. Tomku, e, pierwsze pytanie. Jak byś wytłumaczył, co to jest zjawisko aberracji fotochromatycznej?
To rozszczep światła na krawędziach obiektu.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, to oczywiście był żart, bo oczywiście przedmiotem rozmowy będzie F sześćset pięćdziesiąt. Tomek, dlaczego G S? Dlaczego mały G S?
Jest to ciekawa historia, jak pewnie większość te, te, które u ciebie się pojawiają. Szukałem sprzętu, który będzie w zasadzie łatwy w jakimkolwiek serwisie, będzie niezawodny, będzie takim tak zwanym osiołkiem do codziennych zmagań, przewiezienia sprzętu fotograficznego, dotarcia na miejsce oraz zabierze mnie w jakieś mniej dostępne miejsca, nie mówię tu o jakimś hard enduro, tylko po prostu gdzieś w jakieś szuterki, do jakiegoś lasu, tak żeby po prostu sobie wypocząć w ciszy i spokoju.
Czyli e, maksymalna funkcjonalność przy minimalnej problemowości i kosztach eksploatacji.
Dokładnie tak.
E, Tomku, czy ciężko było znaleźć e, ten motocykl w sensownym stanie? Bo słuchajcie, ja go obejrzałem przed nagraniem i muszę powiedzieć, że tak mi się podobał, że od razu powiedziałem Tomkowi, słuchaj, jak będziesz go sprzedawał, daj znać. Rzadko kiedy się podniecam jakimkolwiek e, motocyklem, który widzę e, gdziekolwiek, natomiast stwierdziłem, że naprawdę jest to fajnie, ładny, utrzymany sprzęt. No więc czy ciężko go znaleźć i czy jak wygląda oferta rynkowa w ogóle tych pojazdów?
Mi było łatwo bardzo go znaleźć, ponieważ poszukiwałem go przez całe dwa dni. Był to nieco spontaniczny zakup. Od momentu, kiedy stwierdziłem, że to będzie ten model, poszukiwania trwały dokładnie dwa dni. Nie zdążyłem, nie zdążyłem obejrzeć jednego z modeli, który znajdował się na Grochowie, po prostu ktoś wykupił, ja nie miałem w tym momencie czasu, żeby zerknąć, podjechać, jak to wygląda. I okazało się, że całkiem niedaleko mojego miejsca zamieszkania jest właśnie oto ten egzemplarz. Podjechałem początkowo żeby go zobaczyć i nie byłem przekonany, czy to jest bezpieczna opcja, bo wyglądał podejrzanie dobrze. Miał podejrzanie niski przebieg, ale jakby w zasadzie wszystko się zgadzało. Następnie udałem się do autoryzowanego serwisu B M W, no i tam jakby przekonali mnie, że faktycznie jest to kawał dobrego i fajnie zadbanego sprzętu. Stąd też moja decyzja. Czy jest łatwo znaleźć? Jest ich kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt. Jeżeli chodzi o oferty, wahają się w okolicach dziesięciu tysięcy złotych. Natomiast w większości są to sprzęty, które mają przebieg około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy. Z tego, co znalazłem w informacjach na forum, spokojnie te silniki, jak i reszta podzespołów robią po sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy, więc jak na motocykl to jest naprawdę sporo. Więc myślę, że na pewno coś da się znaleźć. Ja szczęśliwie trafiłem na bardzo fajny egzemplarz.
B M W F sześćset pięćdziesiąt. Muszę szczerze przyznać, że ten motocykl jest gdzieś na końcu mojej listy ulubionych motocykli do serwisowania, przez co miałem z nimi bardzo mało do czynienia. Zraziłem się kilkanaście lat temu, kiedy jeszcze pracowałem w innym serwisie. Mieliśmy, mieliśmy wtedy na serwisie model jeszcze na gaźniku. Być może mieliśmy pecha, może trafił nam się po prostu tak wyeksploatowany sprzęt. Z czym były problemy? No, typowe problemy dla dużych singli, e, zwłaszcza zasilanych gaźnikiem, czyli słaba kultura pracy tego silnika, e, szarpanie na niskich obrotach, e, potrafił zgasnąć przy nagłym otwarciu przepustnicy. I właściwie to zachowanie motocykla zraziło mnie do tych modeli, bo z tego co wiem, technicznie to dosyć dobre silniki e, i wiem, że też potrafią zrobić przebiegi dużo większe niż na przykład single od Suzuki czy single od Yamahy. Te silniki kręcą dwieście tysięcy kilometrów i więcej, więc nie chcę tutaj się jakoś bardzo negatywnie wypowiadać na temat tego motocykla, ponieważ ja go osobiście za nim nie przepadam, ale też przez to go nie serwisuję. Moi znajomi nie jeżdżą po prostu tymi motocyklami, przez co mam z nimi mały kontakt i małe doświadczenie. Wraz z wprowadzeniem w dwutysięcznym roku zasilania wtryskiem znacznie zmniejszyły się problemy, o których wcześniej wspomniałem. Wprowadzono też facelifting nadwozia, który pozytywnie wpłynął na poręczność i przyjazność dla użytkowników.
Z tego co widzę, tak, jest wyposażony w podgrzewane manetki, jest wyposażony w A B S, zresztą tutaj później na zbliżeniu zobaczycie genialne przełączniki. Pierwsze wrażenie, kurczę, ale one są toporne, a potem sobie uświadomiłem, że jadąc w nocy, jadąc w grubych rękawiczkach, na przykład późną jesienią, bez problemów to wszystko trafimy i to, i to po prostu jest e, takie, jakie oferuje B M W, czyli na maksa funkcjonalne. Nieważne, że to jest ładne, nieważne, czy to jest z polotem, ważne, żeby to było wytrzymałe i funkcjonalne. Zgadza się? No, chyba.
Jak najbardziej zgadza się. To prawda, że w tym momencie ten motocykl ma dwadzieścia jeden lat, jest z początków produkcji i ta toporność przycisków jest Poniekąd zabawne, ale tak jak mówisz, nie da się nie trafić. Zawsze będziesz miał to przekonanie, że faktycznie podgrzewanie manetek czy A B S jest włączone.
W ogóle jeżeli wspomnimy o historii tego modelu, to pierwszy G S był wytwarzany, miał silniki Rotaxa, takie same jak i niektóre Aprilia, tam chyba Moto sześć i pół, tam jakiś Tuareg stary chyba w ogóle miał tą samą jednostkę. Później ją zmodernizowano, dołożono wtrysk, no i później ten motocykl zaczął, e, zaczął e, pojawiać się w różnych wersjach. Standardowa, właśnie ta wersja G S, jest wersja Dakar, jest również wersja bodajże jakaś, jakieś supermoto próbowano też swojego czasu z tego zrobić.
Owszem, dokładnie tak.
Dobra, Tomku, co ma niestandardowego twój motocykl w stosunku do egzemplarza, jaki byśmy w tamtych czasach kupili w salonie?
W zasadzie poza tym, że ma to dodatkowe wyposażenie, które było opcjonalne, to to, co go wyróżnia od oryginału, to założone gmole, które są tutaj, port U S B oraz woltomierz. I to w zasadzie wszystko. Poza tym ten motocykl jest całkowicie seryjny, posiada również boczne kufry, które są w cudownym stanie. Poza tym wszystko seria.
E, wspomnieliśmy o kufrach. Ja nie znoszę kufra centralnego. Zawsze mi się to kojarzy z takim... No po prostu mocno zakłóca linię motocykla. Owszem, jest funkcjonalny, ale wygląda po prostu fatalnie. Natomiast muszę ci powiedzieć, że jak zobaczyłem ten, ten kufer, to stwierdziłem, Boże, jakie to jest zgrabne. No i w związku z tym, Tomek, czy ten kufer ci przeszkadza? Bo mi, mi wizualnie nie.
Absolutnie mi nie przeszkadza. Akurat ja nie znoszę bocznych kufrów, lubię centralne. Ten początkowo wydawał mi się bardzo mały, a miałem w nim zmieścić trochę sprzętu fotograficznego. Początkowo twierdziłem, że nic tam nie wejdzie. W praktyce okazało się, że zupełnie inaczej i wchodzi tam naprawdę bardzo dużo. No i mimo wszystko pasuje stylistycznie do tego motocykla, bo również ma trochę takiego już youngtimerowego klimatu.
Wiesz co, tak jak obserwowałem twój motocykl, to jest tutaj parę fajnych rozwiązań technicznych, takie, które, które wydają się mega pomocne z punktu widzenia turystyki. No bo tak, wlew paliwa jest tutaj z boku. No więc jeżeli jedziemy, jeżeli mamy jakąś torbę na zbiornik, tak naprawdę sprzęt obładowany cały paczkami, tak zsiada pasażer, bądź nie zsiada, jeżeli jedziemy solo. No i de facto stawiamy motocykl na bocznej stopce, więc mamy doskonały dostęp do wlewu. To jest fajne, no bo powiedzmy w każdym innym motocyklu trzeba tą torbę zdejmować, trzeba kombinować, trzeba odpinać. Co dalej? Podobają mi się solidne uchwyty na ręce, no bo powiedzmy szczerze, pasażer, pasażer ma fajnie, a jeżeli nie pasażer, no to świetnie przymocujesz sobie jakieś rzeczy. Brakuje mi trochę wysokiej szyby. No i w związku z tym pytanie, czy będziesz coś robił w tym kierunku, czy, czy jak gdyby, czy, czy, czy to zostanie w takiej wersji, jak jest?
Zdecydowanie szyba to jest to, czego temu motocyklowi brakuje, jeżeli chodzi o jakąś dalszą turystykę. Nie ma co ukrywać, obecnie ta owiewka jest zdecydowanie za mała na dalekie podróże i ten, ten powiew powietrza uderzający w klatkę nie jest zbyt przyjemny, w szczególności przy temperaturach, które mamy już teraz, więc ta szyba tutaj się znajdzie. Na razie poszukuję jeszcze jakiejś oryginalnej, fajnie gdyby taka się znalazła. Jeżeli nie, trafi tu pewnie jakaś, jakaś akcesoryjna.
I myślę, że jeżeli ta szyba już się znajdzie, to motocykl będzie już w pełni turystyczny. To, co wspomniałeś, jeżeli chodzi o ten, o ten wlewie paliwa, faktycznie to jakby jest kolejny turystyczny, pozytywny aspekt tego motocykla. No i tutaj też należy dodać, że jeżeli ktoś już będzie chciał nim troszkę w terenie się przemieszczać, to ten środek ciężkości jest niżej, przez to, że ten bak nie znajduje się klasycznie przed nami, tylko pod kanapą.
Czyli większa jak gdyby centralizacja, ta masa jest troszeczkę przesunięta, jak gdyby, no fajnie. E, Tomek, jak się jeździ tym motocyklem?
Dobrze. Myślę, że w ogóle to jest bardzo dobry motocykl dla osób, które chciałyby zacząć swoją przygodę z motocyklami, dlatego że nie oferuje zbyt dużej mocy, która mogłaby przerażać. I jest niski, więc wszyscy, wszystkie osoby, które raczej nie są koszykarzami, będą miały tutaj naprawdę poczucie dużego bezpieczeństwa ze względu na to, że zawsze będą mogły podoprzeć się nogą, a środek ciężkości jest nisko, więc to znowu plus dla, dla tych niższych osób.
E, manewry parkingowe, takie jakieś egzaminacyjne, jak, jakby, jak, jak twoim zdaniem, powiedzmy ósemki, jakieś takie wszelkiego rodzaju tego typu.
Myślę, że bardzo dobrze, e, zważywszy właśnie na wcześniejsze, wcześniejsze aspekty. E, ten kąt e, też jest bardzo dobry, no a ta nisko położona masa sprzyja właśnie takim ciasnym manewrom.
Zaprezentowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku B M W F sześćset pięćdziesiąt był pod wieloma względami przełomowy. Po raz pierwszy od połowy lat sześćdziesiątych pojawił się tutaj singiel, w dodatku z silnikiem produkowanym przez podwykonawcę. W napędzie zamiast wału skorzystano z łańcucha. Ramę zaprojektowało B M W, ale podwozie pozostawało zbliżone do Aprilii Pegaso, wykorzystującej niemal identyczny, choć pięciozaworowy silnik. Głowica F sześćset pięćdziesiąt miała cztery zawory. Stylizację powierzono Szkotowi, znanemu później z projektu Audi T T, a montaż finalny odbywał się w Noale we Włoszech, w fabryce wspomnianej Aprilii. Wprawdzie czterdzieści osiem koni mocy i pięćdziesiąt siedem niutonometrów nie powalało na kolana, ale niska masa i wysoka poręczność sprawiały, że F sześćset pięćdziesiąt G S szybko zyskał szerokie grono fanów. Do tego mało palił i był wybitnie przyjazny dla początkujących. Motocykliści narzekali za to na niewystarczającą ochronę przed wiatrem.
Okej, Tomek, pięćdziesiąt koni mechanicznych. Czy to nie jest za mało?
Zależy do czego. E, na pewno jeżeli chodzi o jakieś sportowe osiągi, to nie ma tutaj o czym mówić, choć ciekawostka jest taka, że katalogowo jest szybszy do stu kilometrów na godzinę niż na przykład taki Nissan trzysta pięćdziesiąt Z. Więc, <laughs> więc e, oczywiście przyspieszenie jakieś tam jest.
Hmm.
Myślę, że takie prędkości przelotowe dla niego w okolicach stu dwudziestu do stu trzydziestu to jest optimum. Tutaj z pewnością już ta wyższa szyba by się przydała. Katalogowo prędkość maksymalna, maksymalna wynosi sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, ale myślę, że w szczególności na tych oponach nie, nie ma to większego sensu.
Nie ma to większego sensu.
Otóż to.
Dobra, a układ hamulcowy. Widzę tak, sorki, że ci przerwę, bo już, już taka moja brzydka cecha.
Śmiało.
Tomek, zaciski Brembo, pojedyncza tarcza. I jak to się sprawdza? Bo, bo standardowo w ogóle jestem antyfanem jednej tarczy w motocyklu, natomiast tutaj, tutaj no, komponenty sprawiają wrażenie przyzwoitych.
E, Początkowo wydawało mi się, że przód jest dosyć słaby, że ta siła hamowania nie jest wystarczająca do tego motocykla. Co ciekawe, mamy tutaj do czynienia z stalowym oplotem w standardzie. Natomiast kiedy się okazało, że moje przyzwyczajenie hamowania jednym palcem zmieniłem na dwa, dokładając do tego tył, ten motocykl naprawdę bardzo dobrze się zatrzymuje. No i tak, myślę, że jest wystarczająco.
E, tak patrzę, dosyć szeroka kierownica. Czy nie masz problemów z jazdą miejską?
Nie, absolutnie. Kierownica daje fajne poczucie właśnie stabilności, a w ruchu miejskim myślę, że sporo obecnie produkowanych motocykli ma zdecydowanie szerszą kierownicę. W mieście jest super.
E, upalałeś go w terenie?
Niestety jeszcze nie miałem okazji. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będę już miał takie, stworzę sobie takie okoliczności.
Dobra, przechodzimy do pytania, którego nie znoszą nasi czytelnicy, a ja z coraz większą przyjemnością je zadaję. Ile pali? Bo wiesz co, opinie w necie na temat tego motocykla są fenomenalne. No ale słucham właściciela.
Ponieważ nie ma tutaj wskaźnika paliwa, jest tylko rezerwa. Rezerwa zapala się przy czterech litrach, zbiornik paliwa to siedemnaście i trzy dziesiąte litra. Mm, Mam go stosunkowo niedługo. Nie wiem, jak dużo benzyny posiadał w sobie w momencie zakupu, natomiast zrobiłem w tym momencie dwieście pięćdziesiąt kilometrów i nadal nie zaświeciła mi się rezerwa. Z opinii użytkowników widziałem, że przy takiej spokojnej jeździe, którą obecnie uprawiam, czyli do tych powiedzmy stu dwudziestu na trasie, w mieście raczej tego czerwonego pola tam obrotomierzem nie dotykam, można zejść spokojnie poniżej czterech i zakładam, że tak też jest w tym przypadku, jeżeli faktycznie operuje się tą manetką całkiem rozsądnie.
Tomek, jaki przebieg? Jaki to ma przebieg?
Ten ma niecałe dwadzieścia tysięcy.
Ale użytkownicy na forach, mimo że jest to singiel, a single w wielu wypadkach to jest czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy kilometrów do remontu. Natomiast jeżeli chodzi o B M W, tutaj ten interwał wygląda lepiej. No i przed nagraniem mówiłeś mi, że teoretycznie osiemdziesiąt do stu tysięcy jest duża szansa zrobić na zestawie tłok cylinder. Więc z tego wynika, że masz jeszcze całkiem, całkiem dużo do, do jeżdżenia. I to jest, słuchajcie, fenomenalne. To jest właśnie to, co też tak naprawdę lubię w tej marce. No bo na dobrą sprawę, co z tego, że jest pięćdziesiąt, a nie powiedzmy sześćdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć koni, czy nawet siedemdziesiąt jak u konkurencji, skoro dzięki temu nie musimy robić tego serwisu, nie wiem, co, co dwa lata i się zastanawiać, czy motocykl, który widzimy na Allegro, jest wystawiony z powodu tego, że się, że się skończył układ korbowy. Tylko po prostu no, bierzemy tego G S-a prawdopodobnie, jeżeli, jeżeli na początku, nie wiem, sprawdzi-, sprawdzimy w nim kompresję, on będzie jeździł, prędzej nam się znudzi niż, niż, niż pewnie zrobimy mu jakąś krzywdę. Tomek, jakie plany w związku z tym motocyklem? W sensie, czy będzie jakiś tuning, jakieś zmiany, czy... No, o szybie, o szybie gadaliśmy, ale nie wiem, może coś w supermoto, może coś w turystykę.
W zasadzie jedyną zmianą, zresztą którą ty mi słusznie doradziłeś, jest to, żeby nabyć drugi komplet kół, typowo szosowy, bo nie ukrywajmy, ten motocykl stety, niestety więcej czasu zapewne będzie poruszał się po asfalcie, ale to ogumienie również mi się przyda, bo plan jeszcze jest taki, że w naszą piękną złotą jesień mam zamiar jeszcze jakąś tam ścianę wschodnią czy Podlasie i Suwałki zwiedzać tym motocyklem. No i w zasadzie to jedyna zmiana chyba, którą jeszcze przewiduję w tym czasie.
Rajd wzdłuż muru z Białorusią, tak?
Tak, dokładnie.
Na rynku szybko pojawiła się wersja z krótszym rozstawem osi, lepszą ochroną i zmniejszoną do osiemnastu cali przednią felgą. Wersja ta dużo lepiej radziła sobie na asfaltach, a oznaczono ją jako S T. Pod koniec roku dziewięćdziesiątego dziewiątego wypadła z oferty, a nazwę standardowego modelu zmieniono na G S. Przy okazji motocykl otrzymał wtrysk paliwa oraz opcjonalny A B S. Moc wzrosła do pięćdziesięciu koni, a zbiornik paliwa przeniesiono pod kanapę. Odświeżono także nadwozie, nadając mu atrakcyjniejszy wygląd. Produkcję przeniesiono do Niemiec. Wkrótce po premierze omawianego B M W F sześćset pięćdziesiąt G S do sprzedaży trafiła wersja Dakar z większym skokiem zawieszenia i dwudziestojednocalowym kołem z przodu. Tutaj warto wiedzieć, że wyposażony w identyczny napęd model F sześćset pięćdziesiąt R R wygrał ten morderczy rajd. Niestety wersja Dakar, pomimo wyższej szyby i dużo lepszych właściwości terenowych, nie była dostępna z układem A B S. Do produkcji trafił także F sześćset pięćdziesiąt C S Scarver, wystylizowany na funbike'a, napędzany tym samym silnikiem, ale z przeniesieniem napędu za pomocą pasa. W miejscu zbiornika paliwa posiadał bagażnik, który mieścił kask lub torbę podróżną. Finalnie model B M W F sześćset pięćdziesiąt zniknął z oferty w roku dwa tysiące siódmym z liczbą dwustu tysięcy sprzedanych egzemplarzy. Był to wynik znacznie przewyższający oczekiwania producenta. Jednocylindrowiec powrócił do gamy B M W dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku jako G sześćset pięćdziesiąt G S, ale na początku dostępny był głównie w U S A. Do Europy zawitał w dwa tysiące jedenastym roku i od razu został ciepło przyjęty. W gruncie rzeczy był to przekonstruowany F sześćset pięćdziesiąt G S, a zainteresowanie tym modelem okazało się na tyle ogromne, że producent silników Rotax nie nadążał z zamówieniami. Dlatego B M W zleciło ich produkcję chińskiej firmie Loncin, ale z rozwiązaniami i wykorzystaniem podzespołów Rotaxa. Co ciekawe, dziś Loncin posiada własną markę motocykli, Voge, a w ofercie wciąż znajduje się model z silnikiem podobnej konstrukcji. Rok po premierze modelu G sześćset pięćdziesiąt G S zaprezentowano Sertao, czyli wersję bardziej terenową z większym skokiem zawieszeń, po dwieście dziesięć milimetrów, z osłonami rąk i silnika oraz z wyższą szybą i opcjonalnym A B S-em z możliwością wyłączenia.
Eee, Tomasz, gdy, jeszcze tak na koniec, gdybyśmy mieli podsumować wady i zalety tego pojazdu, jeżeli miałbyś tak na szybko wymienić, co Ci się w nim najbardziej podoba, co Cię najbardziej w nim irytuje?
Na razie jestem nim kompletnie zauroczony, między innymi przez to, w jakim stanie udało mi się go zdobyć. Minusów póki co nie dostrzegam żadnych. Z plusów to chyba to, że faktycznie jest troszkę takim youngtimerem. No i spodziewam się po nim dużej niezawodności właśnie, ze względu na silnik i jakby prostotę całej konstrukcji.
Dobra, minusy. Mógłbym mieć troszeczkę więcej mocy, mógłbym mieć ciut lepsze hamulce i teraz moglibyśmy rozwinąć całą listę taką na pół ekranu, ale słuchajcie, bądźmy poważni.
No właśnie.
Po prostu fajny motocykl chyba z tego, co, co wynika za, za fajne pieniądze. Ja za, nie mogę się doczekać, bo Tomek mi obiecał rundę tym modelem po, po programie, także, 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 także wolałem go e, nagrać, zanim jeszcze wziąłem ten motocykl e, do jazdy.
<laughs> Także kończymy.
Tomku, jak e, każdy nasz widz, e, oczywiście dostajesz od nas gadżety. I tak, będzie to akumulator EXIDE. I teraz, i teraz z uśmiechem powinieneś powiedzieć straszna wtopa, ponieważ jest palony z kopniaka.
Bardzo dziękuję.
To jest oczywiście żart.
Dziękuję.
E, klocki T R W w, e, sinterowe, więc mam nadzieję, że to będzie ciut lepiej hamowało w stosunku do tego, co mówisz. Świecę zapłonową. Nie sprawdziłem, czy są dwie, czy jedna na cylinder.
W tym modelu jest jeszcze jedna, a później wychodziły dwie.
E, nie byłem pewien co do rocznika, także świeca N G K i olej Castrola.
Dzięki.
Wiem, że planujesz serwis motocykla, więc, więc powinny Ci się przydać.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo.
No i to chyba wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam serdecznie, wszystkiego dobrego. Tomku, życzę Ci szerokości, e, pociechy z tego motocykla, a ja idę po kombinezon i podziduję sobie tym sprzętem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki.